Witamy w następnym parcie. Zagrajmy w Shogun Total War yy,
Dwa.
dwa.
Dwa, dwa, dwa.
Jestem się czegoś nie prze... prze... minąłem, ale no, to jest droga Chi, z czego co wiecie, widzicie. No i to jest kolejny dzień naszych zmagań. Teraz co kolega powie? Aha, jestem Epic kropka P L, a mój kolega to jest CesarzKamizuma.
I to jest dwunasty part, bo nie pamiętam, czy mówiłeś.
A no, ja chyba nie mówiłem. A no dobra. No i jest...
Jest tak, widzę, że mi tu pomnik postawili.
<laughs> Ciągle stawiają pomniki, kurde.
Łahaha.
W tamtym parcie ci postawili pomnik, w tym parcie postawili ci pomnik. No. <clears throat> Akurat jestem e, rozgadany i mnie szczęka boli, bo wcześniej gadaliśmy.
Parcie przed partem mi postawili pomnik.
Parcie przed partem.
Nie mylić wsparcie na szkło.
Akurat o tym nie pomyślałem, wiesz?
Tak?
No, ale no dobra. To co robisz?
No. Co ja robię? Sprawdzam biegłość w sztukach.
Uj, krucho z swoją armią.
Czemu?
No, zobacz sobie, koło bingo.
Uff, to lepiej zobacz, ile wozów kursuje między Sagami, Izu i Surugą.
Sagami, mówisz. Surug, Sagami. Uuu, dużo.
Mm.
Uuu, bardzo dużo.
<laughs> No właśnie, kurwa. Ja! Holender.
Co jest?
W Sagami mam stajnię koni bojowych. I przez to mam stajnię koni bojowych.
Mam stanie koni bojowych i przez to mam stanie koni bojowych.
Tak. Tak mniej więcej by się to prezentowało.
Nie! Dobra, yy, no. Mm, miałeś chyba niszczyć Sagami. Yy, Saito!
Tak. Miałem niszczyć Sagami. Bardzo dobrze.
Sai... Saito, no sorry za błąd. Saito miałeś zniszczyć, akurat pamiętam chyba.
O, ja to wszystkich miałem zniszczyć w życie.
Ej, tu uważaj, bo ja cię zniszczę.
Mm.
Choć mam słabe jednostki, ale cię zniszczę.
Sej to jestem w fazie pokoju.
O, to urokami miałeś zniszczyć. Tak to. A ja miałem zniszczyć te Hingo.
Na to wychodzi. Na co?
E, miałem zniszczyć, e, nie z Hingo, bo to mi chodziło o miasto. E, Sagara, Sagarę.
Higo. No właśnie. Sagarę gdzieś tam miałeś szykować armię, ale uciekłeś z nią.
No, akurat przygotowuję. No, uciek.
I Shoni. Z Hioni.
No, z Shoni będzie zapewne problem, bo już same, sama Sagara ma duże jednostki, a oni mają już dwa miasta. Chociaż nie wiem, no jak sądzisz?
Sądzę, że moje jednostki potrzebują zaopatrzenia, uzupełnienia.
No, raczej tak, bo po ostatniej bitwie to... A, widzę, widzę, teraz będę więcej mówił, kurczę.
A ja się będę starać więcej mówić w najbliższych odcinkach Mass Effecta, zaczynając od bodajże szóstego.
<laughs> A co to miało być związane z Shogunem?
Nie wiem, bo jakiś widz mnie prosił, żeby... Yy, moment, moment. Jeżeli dobrze pamiętam, to był Heja Śpi, albo coś w tym stylu. Eee, żebym więcej mówił, że narzekał, że za mało mówię.
Nie, to był ten apostrof? Nie.
Nie, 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 nie. On do ciebie napisał, że ty ciebie nie słychać w Napoleonie.
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
A, ja nie pamiętam.
Ale ja pamiętam.
Dobra, wa- ale no to akurat pamiętam. No słabo mi było słychać akurat, to trzeba potwierdzić.
Mm. I postaram się więcej mówić, ale niestety nic nie obiecuję, gdyż ja e, też sam dla siebie po trosze przechodzę tego Mass Effecta. Więc też się wsłuchuję w te dialogi, nie dialogi. I w każdym bądź razie coś tam mm, e, wspomniałeś o Napoleonie. Akurat.
Yy, o Napoleonie? A nie, mówiłeś tam, akurat mówiłeś o Napoleonie ty, że z tym, że mnie nie słychać. No faktycznie było mnie nie słychać. No niestety, aha i od razu przepraszam, bo na razie nie mogłem wysłać odcinków, bo miałem tam spalone, spalone, czy tam miałem, nie no spalone chyba miałem, yy, procesor główny.
No właśnie.
No i jest, był problem, bynajmniej.
Tak, teraz jest taki problem, z tego co zrozumiałem, że...
<sighs> To znaczy tak, no, jest,
A właśnie, Epic czy imię?
yy, dobra, to już imię.
Eee, sprawa jest taka, że Hubert, z tego przynajmniej co zrozumiałem, Może nagrywać albo dźwięk z gry, albo swój komentarz. Nie może jednego i drugiego, przez to, że mu się coś tam, coś tam.
No coś tam, coś tam.
I teraz nie może nagrywać. I, zro- i powiedziałem masło maślane, ale to szczegół.
No ja to spróbuję. No po prostu na razie mogę tylko nagrywać albo dźwięk, albo to, co mówię. Dźwięk z gry oczywiście. Ale być może mi się uda, że będę to i do, to nagrywał, ale to... No to, to trochę trzeba poczekać, trzeba rozwiązać po prostu problem. Bo od razu się go nie da, bo...
Ale istnieje szansa, i to chyba duża szansa, że podczas wrzucania tego odcinka ten problem będzie rozwiązany. Znając życie.
No najpra- najprawdopodobniej. Hmm.
Tak jak na przykład intro. Od dziesięciu... Było mówione, dobra, może nie od dziesięciu partów. Cztery party mówione, intro, kiedy, intro, kiedy, intro, a intro jest już od tych czterech partów.
No właśnie. No to... Chwila, co ja muszę mieć, żeby mie- mieć tą, wiesz, co zawsze chciałem mieć. Aha!
Nie wiem to, co zawsze chciałeś mieć.
Opanowanie...
Aha, geisze.
O! No brawo! O to chodzi.
Ale o co chodzi?
Mamy problem. To znaczy ja mam problem, bo mam ma mało kasy. Ale no dobra.
To znaczy ja też mam małą kasę.
Y no, ale ja tylko mam teraz tysiąc. Nawet, w... nie no, trochę więcej niż tysiąc. Dobra.
Dobra, zobaczę sobie, za co ja tyle płacę.
Masz.
O. Przepraszam was. Ne? Na przyszłą turę mam stracić kasę? Ło, niedobrze.
A co teraz widzisz, jak ktoś wykonuje ruch?
Mm, tak.
Trzy.
Handel, z handlu, aha, czyli to z handlu dostanę.
O, coś się dzieje.
Amako podbili Urakamich.
E, Urakami już nie, nie przetrwa. Jeżeli ty będziesz i Amako atakowało, to nie mają szans.
No, też mi się.
Tylko uważaj na... Nie, masz sojusz z nimi.
Z Amako czy z...
Nie, z Saito, Saito mi chodziło teraz.
No, w stanie pokoju w każdym bądź razie, czyli mogą mi wywołać wojnę w każdej chwili.
No, najlepiej... Najlepiej trzeba... No, by było trzeba ich podbić, ale to jeszcze kilka najlepiej tur. Bo to od razu ich nie zaatakuje, jest lepiej podbić Urakami. Ale miej tam przygotowane jednostki oczywiście, bo to, no nie wiadomo. Ale no, ja... Za, ter...
Wezwanie pod broń. Jedno miejsce w kolejce werbunkowe we wszystkich prowincjach. Wii.
<sighs> Widzę, że będę teraz dużo mówił, prawda?
No i mi się to podoba, bo w końcu ja mogę odpocząć.
Nie wiem, to przez wcześniejsze gadanie, bo ja wcześniej dużo mówiłem i no i teraz się rozkręciłem, kurczę.
Opowiedz jakąś historię z życia wziętą. I niech ta historia będzie o twojej super fajnej klasie.
Nie.
Fuck yeah.
Ta moja klasa jest naprawdę hardkorowa.
Gdzie każda historia kończy się happy endem praktycznie.
No, bo inaczej się niestety nie da. Co ja na to poradzę? Uwaga! Nic nie daje. Yy, nie. A, o to ja ci później powiem, bo mi się przypomniało. A to później ci powiem. Yy, ale nie powiem teraz, bo to... No nie warto. No dobra, wykonuję swój ruch.
Tak, mam.
A ja zresztą muszę się w końcu napić, bo już dużo mówię. No i mam kolę. Hmm. No dobra, pasuje.
Będę teraz tak nucić.
A mo szczerze mówiąc, skąd to usłyszałeś, tą piosenkę?
No nie wiem.
Z tych parodii czy z czego?
Nie, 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 nie. O tak jakoś.
Aha, to... A, to... Aha. Tak sam, sam stworzyłeś, tak?
Tak samo z siebie to jakoś tak wyszło. Dobra, wezmę w Biczu czy w Harimie? Hirimie. W Hirikami.
Ale o, ale o co chodzi z tym? Aha, chcesz rozbudować po prostu.
Ech, chcę mieć moich jakże kochanych.
Aha, to jest T L C, tak?
K, dokładnie. Muszę się w końcu doczekać, aż ich będę miał. Wiesz co, mam pomysł. Nagrajmy jakiś part na przykład w Bushido, tak trzy godzinki, żebym ja zdążył odbudo- roz się rozbudować, ich mieć, podbić szoguna, wszystkie pozostałe państwa i być szogunem. I wiem, że to nie miało sensu, ale chociaż chodzi mi do tego rozbudowania się, żeby ich mieć.
Mhm.
I podbijam bingo.
Możesz kilka part, yy, do następnego partu poczekać?
No gdzieś muszę.
Nagramy, nagramy w weekend, okej? Będzie, będą trzy godziny, pasuje?
Dobra.
Nie wiem, nie wiem ile będzie części, ale co tam?
Dobra. Dobra.
Chyba będą sześć części.
Eee, i jeszcze przy okazji co do weekendu. A, co ja miałem powiedzieć? O, oprócz tego, że zapisuję, nie wiem, chyba już drugi raz, w każdym bądź razie, albo e, w każdym bądź razie Epic mówi, że nie wiemy, kiedy będą wychodzić party.
Drugi raz. No niestety.
Póki co się nie trzymamy terminu. Ja się będę starać trzymać termin. Chociaż w Mass Effectie to sam nawet nie wiem, kiedy będzie wychodzić. Kiedy będę miał ochotę, to dodam.
No ja...
Tylko będzie więcej wrzucał odci-, oczywiście odcinków ode mnie z, z Napoleonem. Ale no, ja teraz też się postaram e, wrzucać wszystko po kolei.
I na czas, a nie tak, no powinienem wrzucić w tym tygodniu, powinienem w przyszłym, no na tym tygodniu na pewno wrzucę.
E, no, a właśnie ostatnio... No, ja tak też, też Kamilowi mówiłem, że tak będę wrzucał. E, no, niestety się nie udało go przekonać albo coś takiego. E, dobra, ja teraz spróbuję, jak to, to wszystko naprawię sobie, te błędy i inne. E, spróbuję wrzucać co drugi dzień. Oczywiście coś innego będzie. Na początku wrzucę oczywiście Napoleona, żeby, bo zapewne...
Nie, koda, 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 koda.
No dobra, to tak będzie. Kod, Napoleon i nowa seria, najprawdopodobniej, o której y, mówiłem Kamilowi, ale Kamil nie pamiętam. E, zapewne to będzie You Are Empty lub Empty, nie pamiętam. Szczerze mówiąc, to będzie gra...
U R E po prostu.
No Empty, no. Skrócę to albo coś. E, ja w to nie grałem. Tam tylko roz, jeżeli ktoś to grał, to ja się tam tylko rozejrzałem w pokoju praktycznie. No i zakończyłem, już się przestraszyłem z lekka, bo tam są dziwne dźwięki. A ja to jeszcze grałem w nocy.
Ale też nie wie kiedy, też nie wie kiedy będzie nagrywać, bo chcę to nagrywać, chciałem powiedzieć, chcę to nagrywać żelazem.
W nocy. Tak.
Bo czytam kopalnia rudy żelaza i mówię i mi się miesza.
No.
W nocy.
A no coś... No tak, w nocy, bo żeby...
Żeby było. Nie wiem, czy dobrze to odegrane w każdym bądź razie.
O kurde. No może nie, nie tak bardzo, ale no... No kilka już... Przepraszam, e, kilka już takich e, strasznych gier grałem, jak w Penumbrę. No w Penumbrę tylko tam dwie części. Czarna Plaga i Rekiuszy, jak to tam się czyta.
A Fir?
No Fear to nie jest aż tak straszne, trójka akurat.
Mm, nie to co jedynka. Przynajmniej tak mówią.
No nie wiem. Ja bynajmniej w jedynkę ani w dwójkę nie grałem. Ja tam kupiłem sobie trójkę i chciałem zobaczyć, jak to ogólnie wygląda. No i prawie już, szczerze mówiąc, przeszłem. Jestem na tam ósmym poziomie.
Przejszłem.
Przeszłem.
Przejszłem.
Przeszłem. Niech ci już będzie.
Gejszłem.
Dobra, następny temat. Mm.
Gejsze.
Rozwiń temat.
Gejsza. To.
Rozwiń bardziej.
To koniec tury.
Nie wiedziałem.
Bingo!
A dziwnie właśnie to miasto się nazywa Bingo.
Już wiadomo skąd pochodzi gra bingo.
Chociaż...
<laughs> Z bingo.
<laughs> Dobra, teraz muszę tam jakiegoś szpiega.
Na ironię bym się śmiał, jakby się okazało, że to prawda.
No wiesz co, ostatnio się dzieje właśnie, to, to ty mówisz.
Tak. Otóż tak, e, pierwsza sytuacja. To było w wakacje.
Mm.
E, kole-, kolega, mm, my akurat graliśmy na ser-, w Minecrafta.
A no właśnie, ja też nie powiem. No.
Graliśmy na serwerze, e, s kropka minecraft, Minecraft.
Aha, chodzi ci z tym. A to nie, nie o mnie jakby co.
Tak. Tak, nie, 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 nie. Co notabene, e, serwer jest tak z dekka dziwny, bo, e, mojemu koledze na przykład, e, dali bana za nic. Nie wiadomo, właśnie tak gra, gra i w pewnym momencie dali mu bana nie wiadomo za co.
Ale...
Sam też nie zna przyczyny. E, ale wracając do sytuacji. E, my tam z kolegą akurat, e, gramy i, e, wbija nasz drugi kolega, z którym też graliśmy i się pyta, e, na jakim serwie gramy. To ja tak dla jaj, mm, od razu mówię, że nie wiedziałem, że taki serwer istnieje. Mówię, że gramy na yo-, yourcraft kropka p l. O dziwota, taki serwer istnieje. Tak w brecht wpadliśmy z kolegą z tego, że miałem rację. Ostatnia sytuacja. Gramy w Assasyna. E, Brotherhooda.
A takich wiele, a, a, a wiele, akurat takich wiele było sy- sytuacji.
No, było więcej, ale to chyba jest najbardziej widowiskowa. W każdym razie, gramy w Assasyna i, e, akurat w dwójkę tutaj z Hubertem graliśmy.
No.
<sighs> Tak gra, czekamy, czekamy, pięć minut mija. Nikt nie wbija, cały czas dwa na sześć. No to ja tak mówię, e, moment.
Nie, to z- zagrajmy w ścigankę, coś takiego było. My już się wkurzyliśmy.
Ściganka?
No, bo...
A, tak, tak, bo myśmy chcieli w jakąś... A, w sojusz!
Y,
W sojusz. Mieliśmy zagrać w sojusz, żebyśmy byli razem. Chcieliśmy zagrać w sojusz, ale nikt nie chciał wejść. No to mówi właśnie Hubert, e, zagrajmy w ścigankę. I tak wychodzi. E, ja jak s-, jak to skończ-, jak, e, skończył mówić zagrajmy w ścigankę, ja zacząłem mówić, aby były jaja, jakby się okazało, że jak ty wychodzisz, nagle wbijają wszystkie osoby.
wyszłem.
O dziwota, w połowie zdania.
No i tak się stało.
Nie skończy-, nie zdążyłem dokończyć. Wbili.
Ty, zobacz na datę.
Mangonelle zapalające.
Ale zobacz na datę.
No, piraci wako ich podbijają, co jest dziwne.
To trzeba będzie na nich uważać teraz. Co tam jeszcze? A jeszcze jakie były sytuacje takie? Nie, no dobra. No bynajmniej to dziwne sytuacje akurat.
Tak.
Które mogły się tylko zdarzyć Kamilowi, bo mi się takie coś nigdy nie zdarzyło.
Tak. A z kolei, jak drugi kolega wyszedł, to wszyscy wyszli!
Nie wiem dlaczego.
Odwrotny efekt!
A wtedy. No to nawet dwa dni temu chyba było, jeżeli dobrze pamiętam.
Nie, to było dzisiaj, przecież.
Nie, nie dwa dni temu. <laughs>
Dziś! Dwa dni temu to z tobą było.
A, dobra.
Eee, nie powiem. Dobra.
Nie ma to jak dobra pamięć w tym wieku, nie?
No, naprawdę. Młodszy od siebie. Nie no, nie, ja akurat nie...
Ja akurat co?
Eee, no jest noc. To fakt.
Najlepiej tak powiedzieć.
Żeś mnie zgasił.
Wiesz, wiesz kim się nie ruszyłeś? Spy is craft in your craft, czy jakoś tak. Jakoś tak miało to brzmieć.
Dobra, te, teraz ty mówisz ciągle. Ale wiesz co, za- wiesz co, ty się teraz...
No to mów.
Nie, zauważyłem, że ty prawie przez całą mapę się przelewasz. Już się przelewałeś przez jedną trzecią, czy tam nawet więcej.
<laughs> Tak.
Czy tam dwie nawet trzecie. E, Czwarte znaczy. Dwie czwarte. Czyli połowę. Tak przelał się przez całą mapę. Koło brzegu.
Szczególnie, że się przelałem.
No, <laughs> chodzi mi, że jesteś tak koło brzegu, twoje państwo jest.
Mm.
Tak chamsko, że nie całe, tylko, tylko brzeg. I to jeszcze prawie całe. Pół mapy. No.
Nie całe państwo, tylko brzeg, ale całe państwo. No.
<laughs> Czepiasz się szczegółów.
Genialne.
No. Dobra.
Dobra, co? A ja chyba tą prowincję Mori podbiłem. A nie, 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 nie Mori. Tą prowincję sąsiadującą z Mori podbiłem.
Wiesz co? Weź e, z- podbij jeszcze A I, nie, Aki.
No.
No i w sumie może z, z nimi już zawiązać sojusz, bo więcej nic nam nie zrobią.
Z kim?
Chociaż z Urakami.
Jeszcze czego? Jak kogoś podbijam, to do końca.
No przecież i tak nam nic nie zrobią teraz.
No to ty podbij ich. W końcu się połączymy.
Ja akurat... Mm, na początku...
Może ci posąg postawią?
Ja akurat nie jestem... E, nie lubię posągów. E, ale na początku...
To ci może zniszczą posąg?
Na początku e, chcę podbić Sagarę.
Mhm. Nie rozumiem. Ajajaj.
Inaczej. Ja nie chcę zaatakować...
Rozumiem, rozumiem, żartuję sobie przecież. Co w tym kraju już nie można zażartować? No wiecie co, no wiecie co, no wiecie co.
Się może uciszę.
No raczej.
Fajnie, mo moje mangonele nie dość, żeby się szkoliły ee, dwie tury.
Chwila, co, chwila, chwila, co powiedziałeś? Moje co?
Moje mangonelle.
A ja słyszałem banany.
<laughs>
Nie, bananę, czy jakoś tak. Ale no dobra.
Nie wiem, co ma wspólnego mangonella do bananu.
No ja się dziwię, moje banany będą się budować kilka tam tur. No kurde. Banale, czy jakoś tak to było, banale. No, co to jest? Dobra, no mów, mów, mów dalej.
W każdym bądź razie, moje mangonele nie dość, że będą budować się dwie tury, to jeszcze iść będą dwanaście, no bez przesady. Dobra, co by tu wyszkolić jeszcze? Eee, samuraje z katanami. Ile właściwie, jakie ja właściwie tutaj mam jednostki? Uuu, mam bardzo mało samurajów z katanami, to trzeba ich wyszkolić.
Możesz już mi dać ruch, bo znowu zajmiesz dziewięćdziesiąt procent partu.
Nie.
To fuck you. A nie, sorry. Yy, nie, jak to było? Aha, no właśnie. Yy, teraz będzie chwila śmiechu od Kamila. Nioch, nioch.
<laughs> Niech, niech.
Eee, już, już się nie śmieję tak jak kiedyś.
Hihi.
Ty, kiedyś to się śmiał, zapewne pamiętacie, a teraz zwykłe hihi.
Hihi.
Aż mi smutno.
Hihi.
Moje nioch, nioch już nie działa.
Hihi.
Albo działa, no dobra.
Hihi.
I co teraz będziesz tak seriami? <laughs> Widzicie, jak się zaśmiał? Zaśmiał się sam siebie.
Tak. Właśnie to jest najlepsze, że rozśmieszam sa- sam siebie.
No, tylko trzeba tak go rozkręcić, a później się sam rozkręca. Sam się z siebie śmieje. Znaczy, sam się z, z swojego śmiechu śmieje, którego ja też się śmieję niestety, no ale, ale no wiecie. No już się rozgadałem.
Nie zrozumiałem ani słowa.
Jak zawsze.
Czemu w tym samym z- czasie zrobiliśmy?
A ja wiem. Ciapko... Nie no, ciapko. Yy, a no właśnie, nie, to...
Co ma ciapek do ciapka?
Ciapki.
Ciapka!
A ja zresztą mam zabawkę ciapka. Taką pluszczaną fajną, która mi wisi na e, monitorze.
Się...
Nad monitorem.
No comment.
Nie no, może to nie jest, może nie wisi, ale tak na monitorze jest bynajmniej. No co, ale to fajne, bo aha, no, nie, bo ostatnio właśnie tą zabawkę dostałem z, z zjazdu bacetów, bo byłem na zjeździe.
W każdym bądź razie nie wiem, jaką e, sztukę teraz badać.
Zresztą.
Może drogę włóczni? Ostry koniec. Używajcie ostrego końca.
Ale że o co chodzi?
Tak pisze, droga włóczni. Ostry koniec. Używajcie ostrego końca.
A gdzie to jest?
Końca ostrego używajcie! Koniec ostry! Tak jak Joda trzeba mówić. Jodą trzeba być. Nie, być Jodą trzeba.
Czego musimy...
Jak Joda mówić będę zamiast... Nie, rymować zamiast.
To w, w końcu mówić czy rymować? Może jeszcze śpiewać, tak? Będzie śpiewać, rymować.
Słyszeć ty byś tego nie chciał.
Zgadzać się.
Dobra. Z... Tylko, cła tylko handlu z dochód zwiększa. Kaligrafię spadam. Nauczanie to nie. Nie to na nauczanie.
Mówisz po...
Ci turę dam.
Mów po polsku. Poprawnie po polsku.
Polskiemu będę mówić.
Naprawdę? Ja już nic nie...
Raz to kolejny.
Ja już nic nie mówić. Ja już nie mówić naprawdę. Od teraz.
Mówić ty będziesz wiele.
Zamach! Ale nie mogę. Fuck.
Ja słysz słyszeć ja zombie.
To jest moja komórka. Bawię się komórką, ale to szczegół.
Sz ninjom się poruszyłeś, widzę.
No. Nie wiem, co teraz robić. Ja już dawno...
Mówienia mój sposób cię nie dziwi?
Bardziej wkurza, nie dziwi.
Aaaa.
Już nie wiedzieć, co zrobić.
Nie nadawałbyś się na Jedi.
Ty zresztą też. Zresztą kto by się nadawał na Jedi?
Właś... Tak to właściwie. Nie nadawałbyś się na Jedi, na Jedi byś się nie nadawał. Stron obu tak dobrze brzmi.
Ty masz... Ty mieć straszne problemy.
<laughs> Ach, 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 ach. Właśnie, tak powinienem <laughs> mówić.
<laughs> A no ciekawi mnie, jakby Yoda się śmiał. Bo chyba nie było tego w filmie w Star Warsach. Chociaż nie pamiętam, już dawno nie oglądałem.
Wie mnie.
Wie mnie.
<laughs> Mnie zje.
Co jeszcze? Co jeszcze wymyślisz? Prosić się, nie mówić ty jako Yoda. Nie mów jak...
Rozumieć cię, rozumieć cię ja nigdy nie będę.
<laughs> No to pech, napiszę ci to na kartce, na czole. Nie wiem na czym... Na czole ci napiszę i chyba zrozumiesz.
Urakamina. To znaczy, ach, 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 ach. Ojej, ojej.
Ja twojej mowy nigdy nie pojąć.
No jak to mówić jak Kali, to się nie dziwię.
Jak to? A, jak Kadi.
Jak, jak takich, co zabił... Au!
Uderzyłeś się znowu.
Nie, jojem w słuchawki.
I dlaczego? Chwila, jojo w słuchawki, tak?
Tak.
A? Jak? Dlaczego powiedziałeś au?
Eee, no bo jak u...
A nie, masz założone słuchawki, zapomniałem.
No właśnie.
Zresztą tak jak ja. Ale ja nie mam joja. Ja mam komórkę.
Tak. Weźmiesz sobie, przywiążesz na sznurek, będziesz tak srum, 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 srum. Będziesz kręcić. Pff, au. Dostaniesz Facebooka normalnie.
Mm.
Bo będziesz miał włączonego jakiegoś e-booka albo coś. Bizen i Harima. Hirima. Hirikama. Coś tam. Oj, czepiacie się! Oj, dajcie wy mi wszyscy święci.